Witam serdecznie, a dzisiaj bardzo fajne uogólnienie, które może Ci pomóc w rozmowie z dziewczyną, jeśli chcesz się zainteresować, zależy Ci na kobiecie, no to myślę, że warto mnie posłuchać i wyciągnąć sobie wnioski, zwłaszcza że jest to metoda bardzo często stosowana przez kobiety, które się nie przyznają do manipulacji. Słuchaj uważnie, bo na końcu przygotowałem też coś dla Ciebie. Na czym polega ta metoda? Jest to bardzo prosta sztuczka, którą możesz stosować na spotkaniach, na randkach, czy nawet w relacji, kiedy kobieta coś do Ciebie poczuła. I teraz Ci opiszę to wszystko na przykładach, żebyś wiedział dokładnie, co trzeba powiedzieć, w jakiej kolejności, tak żeby kobieta naprawdę była coraz bardziej zainteresowana. No i taki przykład. Załóżmy, że spotykasz się z dziewczyną, to jest pierwsze spotkanie, chodzicie po parku, rozmawiacie sobie. Generalnie nie powinieneś tego robić, bo dziewczynę się zabiera od razu do domu, do siebie, ale dobra, załóżmy, że się spotkałeś w parku. No i teraz rozmawiacie. Ona tam ci mówi jakieś swoje życiowe historie, ci opowiada o facetach. Co ty możesz jej wtedy powiedzieć? Przykładowo możesz jej powiedzieć, wiesz, ja po prostu bardzo nie lubię, jak kobiety za dużo opowiadają o swoich byłych facetach. Ja nie lubię, kiedy kobieta za mało mówi na spotkaniu. Ja nie lubię, kiedy kobieta nie potrafi spojrzeć facetowi w oczy przez dłuższą chwilę. To jest przecież takie aseksualne. Nie mówisz tego personalnie do niej, tak? Mówisz ogólnie, że ty nie lubisz tego w kobietach, ale potem zauważasz, że nagle ona ci spogląda w oczy, nagle ona przestaje mówić o swoim byłym facecie, no i się pojawiają efekty, które dobitnie świadczą o tym, że to teraz kobieta cię uwodzi, że to teraz kobieta sama chce czegoś od ciebie więcej i ty masz na to właśnie tutaj naoczne sygnały. Także zastosuj to w praktyce. Jest to bardzo proste. Nie mów czasem do dziewczyny, ja nie lubię, jak ty mówisz o swoim byłym facecie, ja nie lubię, jak ty oczywiście za dużo przy mnie pijesz coli. To też może ok zadziałać, z tym, że jeśli trafisz na kobietę wysoko wrażliwą, no to zacznie się dyskusja, a co ty mi będziesz mówił? Po prostu ryzykujesz tym, że ona tutaj może zachować się nieelegancko, może się zbuntować, może ci powiedzieć, że, że jej nie pasuje to, co ty mówisz. A jeśli powiesz ogólnie tak, że ty tego nie lubisz w kobietach, to ona często sama od razu załapie, o co chodzi, przemyśli sobie to. Właśnie kobiety są bardzo inteligentne w tego typu nieoczywistościach, no i to sprawi, że ona zaraz zacznie zmieniać zachowanie na lepsze w twoim kierunku. Inny przykład, idziecie sobie, ok, spotykacie się w związku, kobieta tam nie chce schudnąć, przytyła, jak ją zmotywować? Mówisz jej, wiesz co, ostatnio czytałem taki artykuł, że jak podobno pije się tylko sok z jabłka i oczywiście zajada się orzeszkami, to pozwala zbudować świetną sylwetkę. Właśnie sobie zaczynam tego typu dietę. Nie powiedziałeś, jesteś za gruba, schudnij, tylko opisałeś jakąś tam historyjkę, fragment jakiegoś wycinka z gazety opisałeś, który działa na odchudzanie i już u kobiety zaczyna się proces myślowy. Dlaczego on to powiedział, czy jestem za gruba? To się wszystko zaczyna dziać, ale jak jej powiesz, przytyłaś, ona się obrazi, ona się wkurwi, ona zacznie płakać, dojdzie do histerii. To jest dokładnie to samo, o czym ja mówię w kursie Jak fascynująco rozmawiać z kobietami, że kobiety bardzo dobrze odbierają tego typu nieoczywistości, więc jeśli chcesz mieć naprawdę rewelacyjne wyniki z kobietami, po prostu musisz im sugerować pewne tematy, pewne tutaj detale, które ci nie odpowiadają w bardzo taki sugestywny sposób. Sprawdza się to o wiele, wiele lepiej. Idziesz z dziewczyną, za dużo pali papierosów, a ty jej mówisz, ja nigdy, nigdy nie lubiłem kobiet, które palą, tak? Pozamiatane, przestaje palić, nie wyrzuca papierosa. I na tej podstawie już widzisz, że ona chce być pocałowana, że chce być wynagrodzona. Więc jeśli dochodzi do takiej sytuacji, że ty to komentujesz w ten sposób, że ty nie lubisz, kiedy kobieta pali, ona wyrzuca peta, to już ją tak naprawdę możesz pocałować, bo widzisz, że ona otwiera się na ciebie, słucha cię, próbuje się tobie przypodobać, a to już pokazuje, że jest tobą wstępnie zainteresowana. I teraz twoja decyzja, dotykasz, całujesz, czy może wszystko w odwrotnym kierunku. Przemyśl sobie to, bo jest to bardzo istotne i ta metoda działa naprawdę świetnie na najbardziej atrakcyjne dziewczyny, które tego typu rzeczy nie słyszą na co dzień, tak? Przygotowałem coś dla Ciebie w tym tygodniu. Tylko do jutra do północy pakiet piętnastu kursów najnowszych z tego roku dostępny siedemdziesiąt cztery procent taniej. Najlepsza wiedza, jaką nagrałem w tym roku i w ogóle, bo te wszystkie materiały są o wiele dłuższe niż te starsze. Dostępna w bardzo, bardzo niskiej cenie. Zrób sobie prezent jeszcze w tym roku siedemdziesiąt cztery procent taniej. To wszystko tylko do jutra do północy. Dzięki tej wiedzy przestaniesz mieć jakiekolwiek problemy z kobietami, będziesz poznawał przeatrakcyjne dziewczyny, które zaczną wreszcie na ciebie reagować, bo ty będziesz miał dostęp do wiedzy, y, która krok po kroku nauczy cię, jak prowadzić relacje, zarządzać emocjami kobiety i nie tylko. I właśnie dzięki temu będziesz obiektem westchnień kobiety. Warto to sprawdzić, jutro o północy podnoszę cenę. Najlepsze kursy z tego roku, najdłuższe. Tego wszystkiego jest ponad, myślę, tam sto trzydzieści do stu czterdziestu godzin, więc masa, masa wartościowej wiedzy, która działa, która daje rezultaty. Polecam pobrać cały pakiet, siedemdziesiąt cztery procent taniej, tylko jeszcze do jutra do północy. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Weź tutaj, skorzystaj, bo dzięki temu zmienisz swoje życie. I nie będziesz miał więcej problemów z kobietami. Wszystko będzie dla ciebie oczywiste, proste. Będziesz wiedział, w jak łatwy sposób zainteresować kobietę, którą poznałeś, do której napisałeś w internecie i nie tylko. Zobacz, bo to działa, a jutro o północy podnoszę cenę i usuwam oczywiście tą stronę. Do zobaczenia jutro, cześć.